No na ostatnim treningu to dostałem mega wycisk. Musimy jeszcze raz spróbować. Ej, no przecież mówiłem ci, jak to się robi. No, ty to jesteś master of game, a ja zawsze zamulam. No weź, Kuba, pokaż mi jeszcze raz. Weź, nie męcz naszej gwiazdy. Jaka tam gwiazda? No a co? Wszystkie dziewczyny dosłownie płaczą na twój widok, jak jesteś na boisku. Nie przesadzaj. No, też to potwierdzam. To co, pokażesz mi? No dobra, dawaj, ustaw się tutaj. Piła do ręki. I teraz spróbuj delikatnie, jeden krok do przodu i wtedy największą siłę wkładasz w rękę. Dobra, próbuję. O, prawie jest! Kuba, to serio działa! Mówiłem ci. No kurczę, boję się, że za chwilę znowu zapomnę. Ten sposób jest świetny. Zawsze brakowało mi trochę siły w tej drugiej ręce. No to już teraz będziesz wiedział, jak działać. Dobra, chłopaki, ja muszę lecieć. Błażej, mogę cię prosić na moment na stronę? A co ty masz do mnie za interes? Żebyś wiedział, że interes. Co tam, stary? Słuchaj, mam prośbę. Chciałbyś mi pożyczyć 2 stówki do piątku? Co ty, nie masz hajsu? Wszyscy uznają cię za najbogatszego w klasie. A wiesz, bo ostatnio miałem trochę więcej wydatków, zrobiłem Blani dosyć duży prezent, no i tak mi się jakoś posypało. Wiesz co, no mimo szczerych chęci nie mam, niestety. No dobra, będę musiał dalej kombinować, dzięki, stary. Kurde, ktoś zostawił telefon. Sprawdźmy, czy działa. Działa, nawet dzwoni. To byłaby niesamowita okazja, żeby zarobić kilka stówek. Ale czy to jest kradzież? W sumie znalezione, nie kradzione. Dobra, biorę ten telefon. Zapytam w lombardzie, ile mi za niego dadzą.
Dzień dobry. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Chciałbym zostawić telefon pod zastaw, albo może go sprzedać. Ma pan fakturę zakupu? Fakturę, o kurczę, zapomniałem, pewnie gdzieś bym miał. Niestety bez faktury sprzedać nie mogę, mogę dać tylko zastaw. No dobrze, może być problem, żebym ją znalazł, to może jednak spróbujmy z zastawem. Czy to jest na pewno twój telefon? No jasne, że mój, to znaczy taki trochę zastępczy, ale mój. No to twój czy nie twój? Naprawdę mój, tylko po prostu jako drugi. Korzystałem z niego w takiej dorywczej pracy, jak musiałem dzwonić do klientów, ale teraz już się stamtąd zwolniłem, dlatego go nie potrzebuję. A dobra, zobaczymy, co da się zrobić.
Ale przypał. No dobra, za ten model mogę dać ci 200. Tylko 200? Niestety, nie jest więcej wart w takim stanie. Ma trochę porysowaną szybkę i nie ma jednego przycisku. No tak, faktycznie, swoje już przeszedł. No dobra, dobrej 200. Dobra, poproszę wszystkie twoje dane, zarejestruję zastaw. Wszystkie dane, mam nadzieję, że nie będzie przypału. No dobra. Na odbiór zastawu masz 2 tygodnie. Jeśli w tym czasie go nie odbierzesz, to przechodzi on na własność lombardu. Jasne, jasne, rozumiem.
Dobra, załatwione. Dzięki. Chciałem jeszcze zapytać, czy opłaca się u was zastawić biżuterię? Oj, coś mocno cię przypyliło z kasą. No jasne, że się opłaca. Oczywiście złoto najbardziej. Mam kilka pamiątek po babci, które mi zostawiła w spadku. Nie potrzebuję ich, nie mam do nich sentymentu, więc chętnie się ich pozbędę. Przynieś, co tam masz, poproszę złotnika o wycenę i dam ci znać. Super, to za jakąś godzinę będę. Jasne, dzięki, do zobaczenia. Tak naprawdę nie mam żadnej biżuterii. Muszę wykombinować, skąd ją wziąć. Potrzebuję pieniądze. Muszę je zdobyć. Cześć babciu, cześć dziadku. Cześć Kubuś, a ty tak szybko w domu? Tak babciu, zwolnili nas z 2 ostatnich lekcji. Jak się czujesz? Dobrze, dziękuję ci. A mama jest może? Nie, musiała jechać do pracy. Jesteśmy sami. Dobrze, dobrze babciu. Ja idę na kompa. A jadłeś coś? Zjem później, dzięki. Mamy nie ma. To jest jedyna okazja, żeby zobaczyć, co ma w szkatułce.
Kurde, masa ciuchów, same biboloty, nic wartościowego, same ciuchy, pusta torba. No nie, nic tutaj nie znajdę. A to może jakaś szkatułka? Nie, to są jakieś ciastka. No nie wierzę, nic tutaj z tego nie sprzedam. O, jest! To jest właśnie to, czego szukałem.
Złom.
Złoty pierścionek, jeszcze z jakimś kamieniem. To chyba szafir. To z pewnością musi być dużo warte. Lecę do lombardu. Mam nadzieję, że mama się nie zorientuje. Muszę szybko jej tu jakoś poukładać te rzeczy. Dobra, nikt się nie kapnie. Mama bardzo rzadko zakłada biżuterię. Na pewno pomyśli, że gdzieś go w domu przesiała. Dobra, muszę go teraz schować do plecaka. I idę. Kubuś, Kubuś, a gdzie ty się znowu wybierasz? Przecież dopiero co wróciłeś. Babciu, muszę iść do kolegi, pomóc mu w lekcjach. No, ty to sam powinieneś chyba sobie pomóc. Powinieneś najpierw zjeść obiad. Spokojnie, babciu, o nic się nie martw. Zjem z nim na mieście. Tylko żebyś mi głodny nie chodził. Dobrze, dobrze, babciu, spokojnie.
Co za młodzież szalona. Widziałeś, jak go pognało? Och, przypomnij sobie, jacy my byliśmy w jego wieku. Och, no tak, masz rację. Doba trwała wtedy całą wieczność, mnóstwo rzeczy mogliśmy załatwić, a teraz jakieś takie krótkie te dni i bezwartościowe. Och, już nie mów, że bezwartościowe. Mamy siebie, mamy zdrowie, trochę nam pokulało, ale będzie dobrze. Jestem tego samego zdania, kochanie. O, chyba znowu kogoś niesie, albo Kuba czegoś zapomniał. A nie, to Dorotka. Cześć mamo, cześć tato, ja dosłownie tylko wpadam i wypadam. Zostawiłam bardzo ważne dokumenty w domu, no i muszę jeszcze wracać na chwilę do biura. Och, jak wy wszyscy pędzicie, a kiedy w końcu będziecie mieli jakąś przerwę świąteczną? Jeszcze trochę, mamo, musimy trochę nadrobić przed świętami. Ach, zapomniałam i jeszcze po pracy mamy taką kolację służbową. Muszę wziąć od razu rzeczy na przebranie. No dobrze, córciu, tylko uważaj na siebie i nie wracaj zbyt późno, żebyś się wyspała. Mamo, na takie matkowanie to już dawno minął czas. No co, będziesz moim dzieckiem do końca życia. Dobrze, mamo, spokojnie, o wszystko zadbam. W sumie przebiorę się od razu, nie będę brała tych rzeczy do torby. Wydaje mi się, że ta sukienka będzie na dzisiaj odpowiednia. To nie jest zbyt oficjalna okazja, a w niej będę czuła się dobrze. Do tego przydałby mi się jeszcze ten pierścionek z tym zielonym kamieniem. Gdzie on jest? Byłam pewna, że odłożyłam go tutaj gdzieś na górze. Ach, dobra, może gdzieś go przesiałam. Później go poszukam. Lecę, bo nie zdążę. Oho, jednak jesteś. Tak, tak, tak jak mówiłem, nie znalazłem zbyt wiele, ale ten pierścionek po babci, myślę, że on będzie odpowiedni. No dobra, pokaż go, zaniosę go do złotnika, wycenimy. Będziesz chciał zastaw czy sprzedaż? Nie, wiesz co, jednak zastaw. Boję się, że czasem za jakiś czas będę żałował, że go sprzedałem, a to jednak pamiątka po babci. No dobra, dobra, zaraz wrócę. Poproszę cię o wycenę, chłopak chce zastawić ten oto pierścionek. Och, piękny, jaki duży kamień. Wydaje mi się, że to najwyższa próba złota, a ten kamień to chyba szafir. On jest wart fortunę. Jesteś pewien, że to odpowiedni towar do lombardu? Oczywiście, że odpowiedni. Myślisz, że chłopak jest kumaty? Myślę, że tak. Dobra, powiedz mu, że możemy mu dać 2000. A ile jest wart? Myślę, że lekko dychę, ale pod zastaw go to zadowoli. Dobra, spoko. Możemy ci dać za niego pod zastaw 2000. Ile? 2000. Za mało?
Nie, po prostu się nie spodziewałem. Super, no to zastawiam. Tylko pamiętaj, że w przypadku braku odbioru zastawu w ciągu 2 tygodni towar przechodzi na naszą rzecz i nie odzyskasz już jego pełnej wartości. Jasne, wiem, wszystko rozumiem. Ogarnę, przed świętami spłyną jakieś prezenty i na pewno go wykupię z powrotem. Dobra, no to w takim razie szybko zarejestruję w systemie, twoje dane już mam. No i dostaniesz zaraz 2000. Wow, dzięki, nie spodziewałem się. Dobra, załatwione. Widzimy się za 2 tygodnie. Tak, będę na pewno, dzięki. Dobra, udało się. Osiągnąłem to, co chciałem. Teraz tylko, czy ja w 2 tygodnie uzbieram 2000, żeby go z powrotem odebrać? Mam nadzieję, że się uda. Oj, coś mi się wydaje, że Kuba dość mocno się pogubił i trafił w niemałe tarapaty. Potrzebował pieniądze, ale na co? Sami jeszcze nie wiemy. Niestety postąpił bardzo niedobrze. Nie dość, że zastawił w lombardzie telefon, który znalazł w szkole, to jeszcze teraz podkradł mamy pierścionek. Co prawda ma ochotę go odebrać, ale czy uda mu się uzbierać 2000 w ciągu 2 tygodni, tak żeby było go na to stać? Obserwujmy koniecznie jego następne losy. Mam nadzieję, że wyjaśni się, co za problemy finansowe pojawiły się w jego życiu. Do usłyszenia i do zobaczenia!